Pewno chcemy wziąć i nagłośnić sytuację taką, jaką mamy teraz w Zakopanem, bo mamy generalnie duży problem z taksówkami i do tego dołożył się nam teraz Uber, Bolt, te tak zwane taksówki z aplikacji, z którym tak naprawdę zwykły taksówkarz nie może konkurować. Chcemy to nagłośnić, chcemy trochę zatrzymać te licencje, które są wydawane bez, jakby to powiedzieć, bez opamiętania. Po prostu nikt się nie zastanawia nad tym, gdzie te samochody mają stać, co mają ci ludzie na tych taksówkach robić, bo tak naprawdę pracujemy trzy miesiące latem, trzy miesiące zimą i wtedy faktycznie tych taksówek może jest potrzeba większa, ale w momencie, jak przychodzi teraz marzec, to nie wiem, co ci wszyscy ludzie będą tutaj robić, a szczególnie mieszkańcy Zakopanego.
Jak, y, proszę nam wyjaśnić, w jaki sposób można zostać taksówkarzem w Zakopanem? Co trzeba zrobić i jaki, jakie trzeba mieć umiejętności i jaką, jaką, jaką dokumentację złożyć, gdzie, jak to wygląda?
Generalnie jeżeli chodzi o to, żeby zostać taksówkarzem, zawód został uwolniony, teraz nie powiem dokładnie w którym roku, ale przychodzi Kowalski z samochodem, z badaniem, z zamontowaną kasą fiskalną i, i na następny dzień już naprawdę może wziąć i pracować jako taksówkarz. Z Uberem i Boltem, z tymi partnerami jeszcze podejrzewam jest to łatwiejsze i, i nie ma żadnych, powiedzmy, obwarowań typu jakieś...
Jakaś topografia, kiedyś pamiętam, żeby jakieś egzaminy, żeby czy się zna miasto, historię i tak dalej, czegoś takiego już nie ma w ogóle, tak?
No nie ma, no. Nie ma. Nie ma. Dzisiaj przyjeżdża człowiek z zagranicy i który nawet często nie zna języka, siada za kierownicę, odpala aplikację, tam ma nawigację, te wszystkie inne rzeczy i po prostu zaczyna pracować.
Od jakiegoś czasu w Zakopanem y, y, zrobił się szum po tym, jak się pojawiły y, taksówki z napisem Bolt albo Uber. Y, Dla Państwa y, konkurent, prawda, y, który pojawił się y, znienacka, czy wiedzieliście o tym, że taka sytuacja nastąpi?
To znaczy, ja powiem tak, nie wiem od, jak, od ilu lat w ogóle w Polsce działa już Uber i Bolt, ale tutaj y, sytuacja jest tego typu, że zmieniło się to po zmianie władzy tak naprawdę. Do momentu, kiedy jeszcze miał władzę tutaj Leszek Dorula, y, nie było tych sytuacji, nie pojawiały się.
To znaczy myśli Pan, że Dorula nie wpuszczał po prostu tych, y, tych firm tutaj?
Nie, nie wiem, nie chcę tego mówić, ale są takie plotki, gdzie ludzie mówią po prostu, że w, do momentu, kiedy jeszcze był, rządził tutaj tym miastem, powiedzmy, Leszek Dorula, na pewno nie ułatwiał im tego, tylko jak, w jakiś sposób tam pewnie utrudniał. A od momentu, kiedy zmieniła się władza, to zaczęli po prostu przyjeżdżać z dnia na dzień coraz więcej, nowe firmy. No i mamy to, co mamy dzisiaj.
Co Bolt i Uber musieli zrobić, żeby się tu pojawić w Zakopanem?
No tego nie wiem, to nie do mnie pytanie, to trzeba byłoby wziąć i, i, i bardziej może w kierunku, nie wiem.
Ale musieli coś zrobić? Być może, że nic nie musieli, po prostu przyjechali i pracują, czy nie?
Być może nie musieli nic, no musieli na pewno dostać licencję od Urzędu Miasta i, i, i ktoś tam, nie wiem, dał im zielone światło, no bo jeżeli do momentu, kiedy rządzi jedna władza, nie ma ich przez te lata, gdzie już działa w całej Polsce, a nagle się pojawiają, no to coś jest na rzeczy.
No właśnie i to, to, to tutaj też się na tym zastanawiam, czy oni musieli wykonać jakiś ruch, czy nie. Ale jeszcze mam to do, dodatkowe pytanie, które mnie nurtuje od jakiegoś czasu, bo wiem o tym, że na przykład w Krakowie Uber y, został przejęty przez istniejącą kompanię taksówkową. W wielu miejscach tak było. Czy Państwo, którzy macie tutaj w Zakopanem swoje kompanie, myśleliście o tym, żeby po prostu przejąć takiego Ubera czy Bolt, czyli przejąć tę aplikację, krótko mówiąc, i jeździć jako taksówkarze i jako kierowcy na, tej, na tych aplikacjach? Myśleliście kiedyś o tym?
Ja myślę, że większość osób tutaj nie myśli na ten temat, bo dlaczego i w imię czego my mamy się dzisiaj dzielić z jakimś Boltem, Uberem, z jakąś w ogóle korporacją zagraniczną, gdzie miałyby iść część naszych dochodów tam. To jest kompletnie nielogiczne i ktoś, kiedy ktoś, kto się zgodził jakiś czas temu na, na to, że weszli do Polski taki Uber i taki Bolt, to po prostu oddał część suwerenności i część dochodów, które tutaj mamy.
No tak, ale prawda jest taka, że tego się nie odwróci, prawda? Oni są i taka będzie dzisiaj rzeczywistość i taki jest krajobraz, że jest Uber, jest Bolt, jest dużo ludzi, którzy korzysta z nich ze względu na to, że jest wygodnie, że nie trzeba płacić gotówką, że nie trzeba nawet mówić, dokąd się jedzie, to wszystko się odbywa w sposób automatyczny. No i domyślam się też, że dla sporo osób, zwłaszcza <clears throat> turystów, którzy przyjeżdżają do Zakopanego, dla nich to jest wygoda.
Mm, nie wiem, to jest wygoda. My mamy też super taksówki wygodne i tak naprawdę usługi mamy zdecydowanie lepsze od Bolta i Ubera. Posiadamy wiele informacji, których tutaj ktoś, kto przyjechał gdzieś z zagranicy czy z innego miasta, nie może dać tym turystom, którzy tutaj przyjeżdżają. Prosty przykład, no, ktoś pyta o, jakąś, o jakiś szlak i, i jak ktoś może powiedzieć, kto przyjechał wczoraj z zagranicy czy, czy, czy powiedzmy z innego miasta. No nie mają zielonego pojęcia.
No tak, tutaj bijecie ich na głowę znajomością topografii, wiecie kiedy, jak omijać korki, oni tego nie wiedzą, wiecie jak wygląda to miasto, zawsze możecie w taksówce poopowiadać, co mijacie i tak dalej, i tak dalej. Oni są absolutnie zieloni, no tutaj ich bijecie na głowę, więc może przyszłość też tych firm byłaby taka, że, że wy je, krótko mówiąc, w jakimś momencie przejmiecie. No, no.
Tylko pytanie jest jedno, dlaczego my im mamy wziąć i oddawać część zarobionych pieniędzy?
No bo świat się zmienił, świat poszedł do przodu. No to jest tak, jak, jak się...
Czyli świat się zmienił, że wejdę w słowo i mamy oddawać część pieniędzy, tak?
Z...
Czyli płacić haracz komuś za to, że pracujemy we własnym mieście, tak?
To jest bardzo trudny temat, natomiast nie wiem, czy nie staniecie przed takim faktem w którymś momencie. Jeśli władze miasta nie będą mieć narzędzi, żeby nie wpuścić Bolta i Ubera, chyba że mają, tego nie wiem. Jutro, dzisiaj się to pewnie na tej celi trochę okaże, prawda? Bo rozumiem, że tam jedziecie spotkać się z burmistrzem, który ma na ten temat wiedzę. Zgadza się?
No ja myślę, że idzie to w takim kierunku, że w pewnym momencie mogą to wziąć i ograniczyć. Nam tak naprawdę zależy, żebyśmy mieli wyrównane szanse z Uberem i z Boltem, bo kiedy było spotkanie z burmistrzem i przyszedł jeden z przedstawicieli Ubera i Bolta i mówiliśmy o zamrażaniu cen, o poprawianiu wizerunku, to gość z Bolta zaczął się po prostu śmiać z Ubera, że my sobie ceny możemy zamrażać, a oni i tak będą jeździć na takich cenach, jakim pokaże aplikacja. Jeżeli aplikacja pokaże im za dziewięćset metrów, czyli przejazd z Krupówek z Kościuszki do dworca, przykładowo dwieście złotych i klient się na to zgodzi, to oni tak będą jeździć.
To jest drugi, to jest drugi argument, który oprócz tego, że, że to są taksówkarze, którzy nie znają topografii, nie wiedzą, jak unikać korków, nie znają historii Zakopanego i miejsc wielu, no to to jest kolejny argument za wami przemawiający, to są ceny, prawda?
Wie pan, z tymi cenami to jest naprawdę różnie, bo mamy pełno dowodów na to, że te ceny są y, czasami kilkakrotnie wyższe od naszych cen. My mamy jakby stałe ceny i, i one są, zresztą każdy taksówkarz ma na szybie cennik i widać, ile będzie kosztował przejazd i jak ktoś się zapyta, to to samo możemy powiedzieć i umówić się na cenę, nie ma problemu najmniejszego. Uber, Bolt działa tak, że w momencie, kiedy przyjdzie marzec, nie będzie tu żywego ducha, to prawdopodobnie pojedzie po niższej cenie niż taksówka. Ale wtedy nawet nie ma nikogo wozić, ale przychodzą skoki, przychodzą jakieś ferie, jakieś sylwestry, nie sylwestry, no wakacje, wszystkie te inne terminy, kiedy naprawdę jest obłożenie duże i cena, gdzie my jedziemy powiedzmy cały czas jedną i tą samą trasę za te czterdzieści złotych, takie przykładowe, oni potrafią jechać tą samą trasę za sto dwadzieścia złotych. To jest po prostu wyłudzanie i oszukiwanie ludzi, taka prawda, bo ktoś, kto przyjedzie z zagranicy, on bierze za pewnik, że Uber i Bolt będzie tą opcją najtańszą.
Tak, oni...
Po czym się okazuje, że płaci trzy albo cztery razy więcej, bo akurat jest w tym gorącym okresie.
Tu się z panem zgodzę, zgodzę, że za kilka dni znikną, dlatego że kończą się ferie, dla nich to nie będzie żaden interes tutaj być, bo to są też koszty, koszty wynajęcia lokum, spania i tak dalej, chociaż też nie wiem, jak się to odbywa, dlatego że widzę, że oni gdzieś tam na stacjach benzynowych raczej koczują, tak bym to nazwał. No łatwo tutaj w Zakopanem nie mają również nie tylko ze względów bytowych, ale ze względu takich, że wy tam im też nie pozwalacie spokojnie jeździć z tego, co słychać. Pytanie jest tylko, jak się to skończy pańskim zdaniem i kto powinien ten spór między wami a Uberem i Boltem zakończyć? Filipowicz, pan burmistrz Filipowicz, pańskim zdaniem jest w stanie to zrobić?
W tym momencie nie wiem, na ile pan Filipowicz ma władzę, na tyle, na ile może, bo on zawsze, jego słowa mówią tak, że dajcie mi argumenty do tego, żebym to zakończył, dajcie mi sposób albo jakieś prawo takie, które, które rozwiąże ten problem, to ja to zrobię. On jakby broni się tym, że ma ręce związane, czyli trudno powiedzieć. No musi się coś zmienić na pewno. Nie wiem, czy w całej Polsce, czy w gminach takich. Yy, dopiero wtedy, no na dzień dzisiejszy nie ma jakiegoś takiego prostego rozwiązania i, i na razie nie ma jakichś narzędzi takich, przynajmniej na tyle, na ten moment, ile, ile ja wiem, żeby to wziąć i rozwiązać. No,
A jak, jak było? Sprawdzaliście, jak, jak się to odbywało w innych miastach? Nie wiem, w Krakowie na przykład. Ten spór między taksówkarzami i pojawiającym się Uberem też się pojawił, prawda?
nie chcę się tutaj wypowiadać, bo nie znam tej sytuacji tak na tyle, żeby wziąć i wypowiedzieć się tak merytorycznie. Nie chcę się wypowiadać, jak to tam dokładnie jest. Wiem, że my jesteśmy małą gminą, małym miastem, miastem turystycznym, które działa na pewno inaczej niż duże miasta typu Kraków, Warszawa i tutaj inaczej się zarabia i nas inaczej się powinno wziąć i traktować.
Ja natomiast spotykam się tutaj w mieście z takimi głosami, gdzie ludzie trochę się boją takiej eskalacji tego sporu, który jest między wami a nimi, żeby nie doszło do jakichś, nie, nie daj Boże, nieszczęść.
No, pojawiają się różne takie rzeczy, typu jak tutaj już były, miały miejsca yy, przy ostatnim tym wypadku, który był taki groźny, yy, gdzie oni jeździli i prawdopodobnie pod wpływem alkoholu albo być może jeszcze jakichś narkotyków jeździli po postojach i odgrażali się i wyzywali i, i różne tego typu, te, te, tego typu rzeczy były.
Tak, no właśnie. Mhm.
Także jest to, pojawia się to. Yy, no, mamy jakieś zdjęcia, jakieś nagrania, gdzie, gdzie na przykład my robimy zatrzymanie obywatelskie, a oni przychodzą i nas straszą i, i wyzywają i tak dalej, i pokazują, próbują zaznaczyć jakby swoje miejsce tutaj i, i no i tak to wygląda, nie jest to fajne.
No w takim, w takiej konfrontacji między wami a nimi to oni nie mają żadnych szans, bo przecież taksówkarzy zakopiańskich jest dużo więcej. Natomiast mam takie pytanie do pana jeszcze jedno. Czy abstrahując od Bolta i Ubera, czy w Zakopanem nie jest za dużo taksówek?
No zdecydowanie jest za dużo taksówek i teraz to, co się dzieje, gdzie dochodzą z dnia na dzień, to, to, to po dziesięć, po dwadzieścia, trzydzieści taksówek. Tak, ja nie chcę teraz skłamać, ale jakoś przed, od Sylwestra, żeby, żeby nie skłamać, nawet sam pisałem gdzieś na jakiejś grupie, czy dobijemy do tysiąca, no to teraz już mamy Ponad tysiąc sto taksówek. tysiąc sto piętnaście na pewno, być może nawet więcej.
A ile taksówek powinno pańskim zdaniem jeździć w Zakopanem?
Ile taksówek powinno jeździć?
Mhm. No tak, żeby była, żeby każdy miał pracę, żeby, żeby nie musiał tam wystawać i marznąć przez cały dzień na, na, na postoju pod granitem.
No powiem szczerze, że trudno to wziąć i określić, bo jeżeli przychodzą gorący okres, przykładowo sylwestrowy, to tych taksówek będzie zawsze mało. Ale to, to są te okresy naprawdę kilkudniowe w roku. A poza sezonem to no, większość tych taksówek stoi poza sezonem, tak trzeba powiedzieć jak jest, bo, bo, bo one stoją po prostu i zostaje tu może setka, może dwieście tych taksówek, które tak naprawdę gdzieś tam pracuje przez cały rok.
Jakaś reglamentacja w wydawaniu licencji taksówkowych wygląda na to, żeby się tu przydała w takim razie.
Na pewno by się to przydało i powinno to być jakoś, powiedzmy, odgórnie zrobione ustawą, że do ilości mieszkańców, którzy są w danym mieście, powinno być dostosowane taksówki, bo u nas po prostu to jest, no nie ma limitu, oni wydają te, wydają te licencje za licencją i, i to nie idzie w dobrym kierunku, bo, bo tak naprawdę no nie mają już, my mamy może postoi około sto pięćdziesiąt, może dwieście postoi, a mamy teraz już na dzień dzisiejszy tysiąc, ponad tysiąc sto wydanych numerów, także to jest kompletnie no, nielogiczne i nie wiem, nie wiem jak to będzie działać dalej jeszcze.
To może to jest jakiś kierunek, żebyście Państwo też oprócz tego, że tam walczycie o, o taką tożsamość włas-, własnych kompanii tu w Zakopanem, no, powalczyli trochę właśnie o takie prawo lokalne, bo to niekoniecznie musi być ustawa. No, czasem jest też tak, że miasto tworzy własne prawo lokalne, oczywiście nie łamiąc ustaw, ale może rzeczywiście warto porozmawiać tutaj z radnymi, z burmistrzami na temat takiego prawa lokalnego, które będzie brało pod uwagę naszą specyfikę tutaj w górach, prawda, w, w takim maleńkim miasteczku.
No jeżeli będzie chęć, a, a niby jest taka chęć tutaj ze strony miasta Zakopane,
No wy jesteście siła, prawda? Siła ludzi, mówiąc szczerze.
no na pewno jesteśmy dużą siłą i jakby za nami idzie sporo, sporo ludzi i sporo elektorat, jeżeli tak patrzy się tutaj na, na to miasto i, i na pewno za nami pójdzie sporo ludzi. Tylko teraz jest pytanie, na ile Urząd Miasta, na ile miasto Zakopane może, może wpłynąć na ten rynek. No, na razie burmistrz przez cały czas twierdzi, że on nie może wiele, także no zobaczymy, co, jak to będzie wyglądać dalej.
Tu mieszkańcy przez długi czas obserwowali i chyba się denerwowali, bo, bo, bo trudno było się wtedy nie denerwować. No przez lata też te, te, to lekceważenie trochę władzy, bo to nie są ostatnie miesiące, ale lata, lekceważenie samorządu wobec braku miejsc postojowych na dworcu. Przecież to, to, to jest dalej jakiś, jakiś horror, że tak naprawdę nie ma normalnego, uczciwego postoju taksówkowego na, na, na dworcach kolejowym czy autobusowym. Zgodzi się pan ze mną?
Na pewno zgodzę się i nie zdziwię się, jak zaraz się okaże, że na dworcu będzie miało miejsce Bolt i Uber, a nie taksówki tutaj miejscowych ludzi.
No właśnie, więc to, to, to trochę jest tak, ja nie będę pana dłużej męczył, natomiast tak na podsumowanie to chyba warto zaapelować rzeczywiście do władz miasta trochę, żeby, żeby pochylił się nad całą tą historią związaną z transportem właśnie takim taksówkowym, ale też przy okazji warto, żeby zwrócił uwagę, że to nie tylko wam są potrzebne miejsca postojowe na dworcach, ale także no, ludziom, którzy przyjeżdżają, wyjeżdżają. No naprawdę przykro było patrzeć przez te ostatnich, jak od, został dworzec oddany, piękny, przykro było patrzeć, że wy tam nie wzięli, nikt was nie wziął pod uwagę. No to po prostu było coś niebywałego.
No moim zdaniem to jest skandaliczne i wjazd nawet na dworzec P K S, gdzie musimy wziąć i wjeżdżać przez drogę do Sanków, tam gdzieś dookoła, żeby zawieźć ludzi. Nie możemy wjechać normalnie po ludzku, zostawić albo zabrać. To też jest dla mnie chore, gdzie Straż Miejska zamiast zająć się jakimiś poważnymi sprawami stoi tam i pilnuje, czy my tam wjeżdżamy, czy nie wjeżdżamy. No to są takie absurdy, które po prostu w pewnym momencie mam nadzieję, że, że zmienią się i, i dadzą do myślenia władzom, że trzeba po prostu coś zmienić.
No więc chyba nadzieja w, w tym waszym trochę teraz widzę, że się zjednoczyliście w jakiejś sprawie, to może przy okazji tę sprawę uda się wam załatwić. Bardzo serdecznie dziękuję i za rozmowę. Powiem tylko, że to na pańską prośbę nie pokazujemy pańskiej twarzy. Wiem o tym, bo mi pan wyjaśniał, że, że, że tak, tak dla pana będzie bezpieczniej, tak?
Tak jest. Dziękuję tak samo.
Dziękuję serdecznie za rozmowę.